Co by było, gdyby wasza postać w grze zapomniała, jak się ruszać, bo odłożyliście pada na dwa dni? Brzmi jak żart, ale Hideo Kojima serio planował taki numer. Gość chciałby zrobić grę, w której jeśli ktoś za długo nie gra, bohater traci umiejętności. Jeden dzień przerwy, zapomina, jak strzelać, tydzień offline, nie pamięta nawet swojego imienia. Kojima jak zwykle utrzymuje poziom swoich kosmicznych pomysłów. Jedni biją brawo, bo to coś, czego jeszcze nie było, inni łapią się za głowę, bo nie każdy ma czas odpalić konsolę codziennie, a wizja bohatera z amnezją przez własny grafik pracy nie brzmi zachęcająco. Nawet Chris Avellone, twórca Fallouta, rzucił żartem, że jego bezimienny z Planescape Torment w końcu miałby kumpla. Ale Kojima ma więcej takich pomysłów. W Death Stranding dwa planował, żeby broda głównego bohatera rosła w czasie rzeczywistym. Albo golisz, albo biegasz z zarostem jak Gandalf. Pomysł skasowano, bo Norman Reedus to gwiazda, a on ma dobrze wyglądać w kadrze. Był też plan gry, gdzie bohater się starzeje. Zaczynasz jako nastolatek, szybki i zwinny, a po sześćdziesiątce ledwo zipiesz, ale za to masz skilla. Dobre pomysły czy przesada? Kto ma większą pamięć? Wasz bohater po tygodniu przerwy, czy wy po weekendzie? Dajcie znać w komentarzach.